Stop, stop, stop! Nie wyłączaj tego filmu, oglądaj go do końca, ponieważ ludzie, którzy oglądają moje filmy, oglądają je po 20 sekund. Prosiłbym Was także o zostawienie suba, bo chciałabym dobić te 100 subów. No, kiedyś się dobiję.
Familiar. Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem 9AaronPL. Przechodzimy do właściwego odcinka. No, to jest koniec pierwszego sezonu Minecrafta na modach i survivalu. I dzisiaj gramy sobie Bedwarsy. Teleportuję. Oczywiście, że internet z drewna i z dirta. Fajna mapka w ogóle. No i co? No i kończymy te sezony ze względu na to tylko, że po prostu musiałem przeprowadzić reset komputera. No taki błąd z mojej strony. Popełniłem błąd w komputerze, dzięki któremu nastąpił reset komputera. Tak, tak. Nie będę się rozdrabniał, bo się na tym nie znam, ale mówię. Kończymy to, utraciłem to wszystko. No niestety. Także łóżeczko budowane. O! Dziękuję bardzo, dziękuję. Ale ziomeczek fajny. Ziomeczek mi dał, no trochę fatalnie obudowuję te łóżko. Co, już? Gdzie już? Kiedy? Co? No dobra. Jak tak, to tak. Podwójna warstwa endstone'a się zawsze przydaje. Dobra. W tamtą stronę mamy do diamentów, także no... Dobra. Z tej strony będzie ciężej łóżko rozwalić. Tyle powiem. No raz, dwa, trzy. Nie będę zbierał dalej, bo to trzeba jakąś akcję robić. No i co utraciłem? Większość plików dotyczących Minecrafta, czyli wszystkie save'y. Siema, co ty tak mieczem machasz? Dobra. Mieczyk się przydaje, trochę wełny. I zbieramy na armorka. No to nic takiego się nie stało, tak? To było i tak 6 odcinków i te 3 chyba, tak? To z naszej drużyny ktoś został wyrzucony? Nie. Chyba z żółtych.
No i jeśli chcecie odcinki z Bed Wars, to zachęcam naprawdę do subowania. Chciałabym wbić te 100 subów, żeby YouTube jakkolwiek pokazywał, że ja jestem na tym YouTubie. To jest po pierwsze. A po drugie, no 5 łapek w górę, kolejny odcinek. Jeśli nie, pojawi się dopiero za 2 tygodnie, tak jak ten odcinek. Nie ma 5 łapek, nie ma odcinka. Dobra, armorek jest. Także mogę w fireball cisnąć. I chyba na kolejne diaksy bym poleciał ekspansję zrobić. Odłóżmy to sobie. Leci ktoś do nas już? Dobra, obuduję jeszcze tą wełną z tej strony. I zrobię anty-TNT system. Dobra. Zniszczyć komuś ścieżkę? Przydałoby się. No dobra. Niebiescy nie mają przejścia na środek. Chociaż jak oni mają tam łóżko? A, mocno. Dobra. Jak tam czerwoni mają z łóżkiem? Jak tam żółci? Żółci nie ma, żółtych nie ma. Dobra. Czerwony idzie do nas. Czerwony idzie do nas. Czerwony idzie do nas. O nie. O nie, to już jest koniec. To już jest koniec, to już jest koniec, to już jest koniec, to już jest koniec, to już jest koniec. Gdzie ten chłop? Chyba został już zabity. Mam nadzieję, bo... Oj, oj, było blisko. No dobra. Szybciutko. Szybciutka runda w ogóle. Tylko czerwoni my zostaliśmy. No nie jest to idealne nagranie. Bo zobaczcie, mam FPS-ów no 100, tak? To jest te 100 FPS-ów. Na nagraniu będą trochę ścinki, ale będę musiał jeszcze to zoptymalizować. Spokojnie, będą lepsze nagranie. I info, info. Kto będzie oglądał cały odcinek, ten wie. Ten niech wie, że będzie stream urodzinowy. 29 czerwca. Będzie ponad 4 godziny streama. Też się bardzo z tego powodu cieszę. No i co? Tyle mogę powiedzieć, no. Bądźcie na streamie. Będę miał nowy mikrofon, Rode NT-USB, polecam. O Jezu. Idź. Oj, jestem słaby w PvP. Idziemy jeszcze raz.
A, żeż, już od razu w tym samym momencie. Dobra. Widzimy się w kolejnej rundzie. Dobra, jesteśmy w kolejnej rundzie. Poprzednia mi nie szła, to jest taka rozgrzewka. Też nie ten FOV do PvP. No i co? I dalej. To miał być odcinek pogadankowy. Następnym razem <laughs> chyba na pogadankowy odcinku wybiorę parkura, a Bedwarsy będziemy grali na Quake'u Pro. Bo nie jestem jednak przyzwyczajony. TP? Dobra. O, znowu zieloni. Good, good. Ja będę defendował. Takie porozumiewanko. English itd. Pyk, pyk, pyk. Ciekawe, ile CPS-ów robię. Nie wiem, Blazing Packa nie mam, nie mogę sprawdzić. A szacuję na jakieś 7, 8, może do 10. Dobra. Jest już drewienko. Chyba robię anti-TNT system. Znaczy wiecie, że dużo wełny tam dalej. Ta wełna tu się nie przyda. Jeden leży, drugi też leży chyba, tak? Dobrze, poradziliśmy sobie. No, Blue już tutaj ekspansję będą robić. No dobra. Strefę ładną dla gościa założyłem, no. Musicie przyznać. Dobra, anty-TNT chyba wytrzyma. Tam nie powinien. Znaczy no... Czy ja widziałem Blue? Nie, ja nie widziałem Blue, dobra. Tutaj we dwójkę ludzie. Dobra. Łóżko chyba ogarnięte. No jak komuś by się chciało przebijać przez takie rzeczy, to tylko się wkopywać. Chyba na armorka będę sobie zbierał, wiecie? Myślę, że to będzie dobra inwestycja. O, bardzo dobra. Tylko że trapa będzie trzeba ogarnąć.
Ho, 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 ho. No i co? No i planuję drugi sezon zrobić z Minecrafta Survival, bo Survival to zawsze, zawsze Survival będę robił. Minecraft na modach? Piszcie w komentarzach, czy chcecie, bo nie wiem. Jakoś nie najlepiej mi się ten sezon nagrywało. Może jakiś coś innego. Jaki lag? Nie było żadnego laga. Na mój internet nie ma lagów, co jest grane w ogóle. Dobra, armorek. Mieczyk. Jakieś fajerkę. Dobra. Trafi czy nie trafi? Trafiło, dobra. Robimy dalej tę ekspansję. Jak blue się posypali do przepaści. To ja zrzuciłem? Nie, to nie ja zrzuciłem, bo mi fragów nie dało. Niemożliwe, że ja. Dobra. Niepotrzebnie taką wysepkę zrobiłem. Dobra, dojście do diaksów mamy. Jako takie. Co? Skąd? Co? Gdzie chłop? Coś go tam nie było. Co jest grane? Choć chłopa tam nie nawet nie było. Jak to możliwe? Co? Jakiś cheater? Skąd? No skąd on? Ale co? Chyba WDR-kę robię mu. Ej no. Trap. Przypomnę mu o trapie, bo... No! Jak? To co, mój render distance nie wyrabia, czy co jest grane? No nie wiem, ale będę już chyba kończył to nagranie po tej rundce, która będzie trwała i tak pół godziny, znając mnie. Bo jak chcę kończyć, <laughs> żeby się nie wrzucało 2 lata. Nie no. Obsidian? Przepraszam, czekaj. Co? Obsidian?
Dobra. Nie mam pytań. Jeszcze dwa. Sword. Stone sword. Leży jeden. Dobra. Good. Sytuacja opanowana. Good situation. Co tam Blue kombinuje? Co tam Blue kombinujecie? O Jezu, łuk mają. No, dobra. Trudno, no. Trudno się mówi. Jeden frag jest. Jeju, jak ta runda długo. Emerald 2, a ani jedno łóżko nie padło. Naprawdę ludzie. Dobrze się wzięli. Ja mam 13 gwiazdek na Bedwarsach, jak coś. Cześć, Blue. Jak nie przez ścianę? Nie lubię takich ludzi, którzy na maksie grają, no naprawdę. Przecież to jest... Przecież to tak nie można. Przecież tak nie ale to jest nie fair. Ale to jest... No nie, no. No. No i znowu. 1 HP, a ten mnie zdjął, nie? Dobra. Oni będą do nas lecieć. Oni będą do nas lecieć. Widzę, że tam jeden nasz to też leci do nich z uporem maniaka normalnie. Kurczę, chciałem im te emeraldy odebrać, no. Zrzuciłem go, nie zrzuciłem, Boże. Ale ze mnie nubek. Ale ze mnie nubek. Dobra. Chyba bitrate będę musiał zwiększyć. Wiecie? Chociaż bitrate to bardziej do streamów. No tak, ja go biję dwa razy, a ten mnie bije 10 razy, nie? Kiedyś sam grałem na maksie. Nareszcie, nareszcie. Nareszcie muszę wam powiedzieć, bo to już było... Siema, ziomek. Leży. Co to my do nich lecimy? Dobra.
O, spadł. Jak on mnie trafia stąd? Dobra. Lecę do bazy. Jednego tam zrzuciłem. Czy u nas TNT wybuchło? Czy to nie u nas? Dobra. Nasz fragował. Dobra. Będę się klepał na tym środku. Czy ja zabiłem tego, co z makrem? Nie wiem, strefka poszła. Ale parkura to ja oczywiście nie umiem. Nie ten FOV, mówię, nie ten FOV, ale dla was to zrobiłem, żeby wam się przynajmniej lepiej oglądało. Dobra, refy i Stone Sword. Dobra. Czy żółci mają łóżko? Żółci się tam ekspansjują. Dobrze! Dobrze, dobrze, bo z nimi to było trochę roboty. Z nimi to było trochę roboty. To się runda szybko jednak zrobiła. 10 minut runda. Odcinek wyjdzie maksymalnie 20-minutowy. Maksymalnie, mówię. Dobra. Żeby wszystkie toolsy sobie ogarnąć. Stone Axe i... Dobra. Chyba jeszcze jeden refill poleci. Dobra. Żółci mają przejście na środek. Oni mają przejście na środek, ale takie, no średnie jest to przejście na środek. Do nich będzie trzeba się budować. No, do nich będzie trzeba się budować. Czy oni mają łuk, czy oni nie mają łuku? No nie! Ma łuk. Ma łuk.
Aj, nie zdążyłem refa. Dobra. Trochę podklepane. On zużył sobie strzały. Czyli w teorii mogę teraz do niego iść? Tak by the way? Ja tak tylko zapytam, nie? Czy ja mogę do niego iść teraz, skoro mu się strzały w teorii zużyły? Bo ja jak tu ogarnąłem takie przejście. Aj no. Oni mają strasznie dobrego defa. To jest tylko taki problem, nie? Oni mają tylko strasznie dobrego defa. Jakby mają te łuki. Niech im się te strzały skończą w końcu. Idę po niewidkę, nie? Idę wziąć 3 emeraldy po to, aby mieć niewidkę. 3 emeraldy mi są potrzebne. Mam 2 i 2. Dobra. Są 3 emeraldy, czyli niewidka jest ogarnięta. Full skupienie teraz, ludzie. Fuh. Iron Sword się przyda, chociaż na Iron Sworda mam. Nie mam już tyle. Ile są te? Uuu. Super, super. Utility potions. To i to, dobra. I w teorii powinno się udać. Dojazd powinien. Tu mamy dojście. Całkiem spoko dojście. Mhm. No nie! Ale! Dobra. Akcja odcinka po prostu. <laughs> Największy fail w Bed Wars. No chodźżeż ty! Co mnie będziesz łóżko rozwalał? No właśnie, co mnie będziesz łóżko rozwalał? Co? Nie ma tak. O nie. Dobra, jestem lamą Bedwarsy.
Ale przynajmniej wiecie, macie gameplay fajny. No czemu ten chłop awczy? Chłopie, przydasz nam się. Chyba że masz jeszcze gorszy net ode mnie to. Diamond Free. Znaczy, lepiej się klepiemy, to na pewno. Ojej, zaraz, bo dzwony nam chcą rozwalać. Nie widzę nawet nic. Chodź. Czemu z Defenderem zawsze muszę spaść, no? Znaczy tego Irona to i tak dużo będzie, tak? Ja wystarczy, że tam się wkopię do nich, nie zauważą mnie, no to... No nie snajp tak, gościu. No. Jak mnie wkurzają ci żółci, no. O! To już tak naprawdę GG mogę powiedzieć tylko. Tylko GG. Haha, spadł. <laughs> Dobra. Lecim tam do nich, bo... Jest, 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 jest. GG! GG! GG. Dobra. Dzięki wam wszystkim za oglądanie bardzo serdecznie. Pamiętajcie, survival będzie, Minecrafta na modach zobaczymy. Będziecie chcieli, będziecie pisać w komentarzach, to będzie. Tymczasem ja się z wami żegnam. Dzięki serdecznie. Pa, pa.